Odblokuj pełnię swojego życia. Większość z nas wcale nie żyje pełnią życia i wcale nie czerpie jak najwięcej mogłoby czerpać z tego życia, lecz większość z nas żyje w schematach. Czy to tych, które sami wymyśliliśmy, że na przykład musimy robić to, to, siamto i owamto, czy to tych, które zaabsorbowaliśmy ze społeczeństwa, że musimy robić to, to, wtedy, o takiej porze i tym podobne. Jednak klucz nie tylko do szczęścia i do pełni życia i tak naprawdę satysfakcji z niego leży nie w tych wszystkich schematach, lecz w odkryciu swojego wewnętrznego życia i działaniu według tego wewnętrznego impulsu. Dlatego w dzisiejszym odcinku chciałbym opowiedzieć o wewnętrznym życiu, o tym, czym ono jest, jak do niego dotrzeć. Oraz chciałem opowiedzieć o tym, jak zacząć żyć według tego życia, co naprawdę pomoże nam odblokować pełnię naszych możliwości oraz pełnię naszego własnego życia. Mam na imię Aleksander. W dzisiejszym odcinku mówimy o pełni życia, ponieważ większość z nas wcale nie żyje życiem. Większość z nas zamiast żyć życiem i zamiast tutaj odblokowywać pełnię tego życia, żyje według różnych schematów i uwarunkowań. Te schematy mogą być zaabsorbowane ze społeczeństwa i to są, jak wiemy, różne schematy, różne też na przykład zasady, różne też zasady moralne, które mówią nam, że to możemy robić, tego nie możemy, to musimy, wypada tak robić, a tego nie wypada. I często te rzeczy nas bardzo ograniczają, kiedy chcemy robić inaczej. I często wstydzimy się pokazać nasze autentyczne wnętrze, ponieważ no, to może nie być dobrze zaakceptowane w społeczeństwie, bądź to może nie wypada i tym podobne. Inne schematy właśnie związane ze wstydem mogą się przejawiać tym, że sami się obwiniamy, ponieważ my myślimy, że powinniśmy być inni. Na przykład mamy jakąś wizję, jak powinniśmy wyglądać, zamiast być tym oryginalnym sobą, to mamy wizję, jak powinniśmy wyglądać i udajemy te osoby. Albo też czasami właśnie wierzymy, że musimy robić to, a nie inną rzecz i wstydzimy się na przykład robić to, co czujemy, że powinniśmy robić, ponieważ nie jest to zgodne z tym, co widzimy, że powinniśmy robić. Jednak te wszystkie iluzje, czy to dotyczące tego, co wypada, co nie związane ze społeczeństwem, czy to te, które są naszymi własnymi projekcjami, to wyłącznie iluzje naszego własnego umysłu i to wyłącznie są wymysły. Dlatego większość osób, i o tym mówiłem w poprzednich odcinkach, nie żyje tak życiem pełnym życiem, lecz żyje cały czas w umyśle.
No wiemy tutaj dzięki materializmowi, ateizmowi i tutaj nauce, która teraz dominuje, większość z nas identyfikuje się tak naprawdę z umysłem oraz ciałem. No bo czym tak naprawdę jesteśmy? Wyłącznie umysłem i ciałem, jeżeli ignorujemy wszelkie tutaj właściwości nasze duchowe, tutaj niefizyczne, niematerialne. No ale właśnie, jak się okazuje, w środku nas jest jakieś życie. Ktoś może to identyfikować z duszą, ktoś inny ze świadomością, ktoś inny z jakąś energią życiową. Jednak to życie istnieje i to życie przejawia się w nie takich zwykłych emocjach, nie nawet w zwykłych uczuciach, lecz w takim poczuciu wewnętrznym, czyli to może być poczucie wewnętrznej wiedzy, to może być takie poczucie intuicyjne, że robimy coś dobrze, po prostu czujemy taki wewnętrzny dobrostan albo nawet błogostan i dzięki temu tak naprawdę możemy żyć w zgodzie z tym, po co tutaj przybyliśmy. No, tak jak mówiłem, materialiści to w ogóle zignorują. Jednak no, w tym odcinku mówimy o życiu, a nie o aspekcie tutaj materialnym, fizycznym. Nie mówimy o mechanizmie, o maszynie, lecz o życiu, czyli o tej sile, która napędza, która tak naprawdę no, animuje całe ciało, cały również umysł. I wiele ludzi zamiast żyć w tym dobrostanie, błogostanie, no to wierzy, że nie wiem, musi robić to, to i tamto, musi podążać za taką i taką karierą i tym podobne, przez co tak naprawdę no nie żyje według tego wewnętrznego dobrostanu i nie czuje się dobrze. Ten dobrostan, ten błogostan jest wyłącznie wtedy, kiedy robimy to, co naprawdę kochamy, bądź na przykład no, żyjemy pełnią życia, czyli możemy robić jakąś czynność, która jest zwykłą czynnością, zwykłą na przykład pracą, czy z, nie wiem, zwykłą czynnością przemieszczamy się gdzieś po prostu i to również może doprowadzać nas do tego wewnętrznego poczucia dobrostanu, ponieważ na przykład dalej będzie to prowadziło nas do, nie wiem, wymarzonej pozycji, do której chcemy dojść. Czyli na przykład niektórzy mogą lubić pracę daną, którą wykonują i mogą czuć dobrostan odnośnie tej pracy i mogą na przykład ją wykonywać, ponieważ na przykład ona może nie być najprzyjemniejsza, jednak może nas doprowadzić do odpowiedniego miejsca. I o tym mówiłem też w poprzednich odcinkach, tam w jednym dotyczącym synchronizacji serca z umysłem, że nasze serce, te właśnie to, to czucie, ten dobrostan, ta dusza, to życie, wie doskonale, zna doskonale potencjał, wie, co może się wydarzyć, jeżeli pójdziemy tam, tam i tam. No, ma taką zdolność prekognicyjną, parapsychiczną. O prekognicji mówiłem kiedyś dużo na kanale, jeszcze kiedyś wspomnę. Prekognicja polega na tym, że w jakiś sposób, na przykład w, we śnie, na przykład poprzez uczucie, bądź poprzez przebłysk intuicyjny czy wizję, Widzimy przyszłość i potem to się sprawdza. Prekognicja, czyli no doświadczamy tego przed. Również potem mamy często déjà vu, déjà vu, że na przykład no to już przecież było, no bo jakimś cudem prekognicyjnie to wszystko doświadczyliśmy. Z tego właśnie względu powinniśmy zawsze zaufać swojej intuicji, czy to tej z serca, czy to tej właśnie mówiłem tego, temu uczuciu wewnętrznego dobrostanu. I tak naprawdę to uczucie wewnętrznego dobrostanu to nasze życie, które nas tak, powiedzmy, prowadzi w życiu. Czyli na przykład mamy różnego rodzaju drogi i na jednej czujemy się dobrze, na innej źle. No czasami na przykład na dwóch czujemy się dobrze, ponieważ jest duży potencjał, dużo możliwości. Jednak no, powinniśmy ufać temu potencjałowi, ponieważ on zna lepiej, co może czekać nas w przyszłości. Dzięki czemu na przykład możemy, może po prostu, nie wiem, jesteśmy właśnie w takim mindsecie, to się nazywa po angielsku grinding mentality, mentality, czyli ciągle, ciągle coś mamy robić, mamy być jak najbardziej produktywni, mamy jak najbardziej odblokowywać nasz potencjał. Jednak na przykład pewnego dnia się budzimy i czujemy taki dobrostan, że mamy nic nie robić. I to nie jest takie lenistwo i takie typowo materialne z ciała, że nie chce nam się robić, lecz po prostu czujemy dobrostan, żeby nic nie robić. I może to nic nie robienie doprowadzić nas do czegoś lepszego, że nie wiem, naładujemy nasze baterie i na drugi dzień będziemy jeszcze bardziej produktywni i będziemy jeszcze bardziej podążać za naszymi celami. Dlatego zawsze powinniśmy ufać temu wewnętrznemu uczuciu i to wewnętrzne uczucie to jest właśnie życie. I życie, no, chce różne rzeczy. I tak jak na przykład my, ego nasze myśli, że nie wiem, chcemy bogactwo, chcemy, nie wiem, taką rzecz, taką rzecz, taką osobę i takie tam, chcemy wyjechać tu, tam, doświadczyć tego i owego. Tak naprawdę życie, no, chce tylko takich różnych uczuć. Chce po prostu dobrze się czuć i chce robić to, co jest zgodne z jego wewnętrzną prawdą. Dlatego pierwszą poradą, poza tym, żebyśmy zawsze, no, patrzyli, gdzie prowadzi nas wewnętrzny dobrostan i zawsze wybierali to, co jest na dobrostanie, czyli na przykład mamy A i B i patrzymy, wybieramy A, czujemy się jak źle, no to patrzymy B, czujemy się dobrze, idziemy tam. To jest pierwsza rada. Drugą radą jest właśnie to, o czym mówiłem, abyśmy no nigdy nie ograniczali tego życia, czyli nie analizowali logicznie, że nie wiem, że na przykład teraz powinniśmy pracować, a nie zrobić przerwę. Nie, jeżeli czujemy dobrostan, to warto zaufać i mamy no pójść tam. Dlatego nigdy nie powinniśmy ograniczać żadnymi schematami tego życia, ponieważ to życie chce być nielimitowane, no bo życie we wszechświecie tak naprawdę nie ma żadnych ograniczeń. To my tutaj ego wymyślamy wszystkie ograniczenia, ego tak naprawdę ogranicza. Bez ego jesteśmy nieograniczeni, dlatego nigdy nie powinniśmy W żaden sposób ograniczać tego życia, lecz powinniśmy no, pozwalać temu życiu, żeby ono się otwierało przed nami, ponieważ to życie zawsze chce dla nas najlepiej i wtedy dojdziemy do najlepszych rzeczy. Często ograniczamy, ponieważ nie wiem, to nie wypada, albo obwiniam się, teraz powinienem robić nie to, lecz to, a teraz to, a teraz to. Albo nie powinienem tak tego zrobić, powinienem inaczej, ego wie lepiej. No ale to tak jak mówię, wszystko ego, wszystko schematy umysłowe, w które wierzymy, a pamiętajmy, że umysł jest ograniczony, ponieważ umysł mieli wyłącznie te informacje, które uzyskał. Umysł nie może no, żadnych nowych rzeczy wymyśleć, ma tylko jakieś dane informacje i z tych informacji może różnego rodzaju różne układanki ułożyć. Na różne sposoby może, logicznie oczywiście, albo czasami nielogicznie, też się zdarza. Jednak nie może nic nowego wymyśleć, a nasze życie nie zna żadnych ograniczeń, dlatego my również nie powinniśmy ograniczać tego życia, lecz pozwalać mu się w pełni rozwinąć, tak jak no w naturze życie też się pełni, w pełni rozwija, no i mam na przykład kwiaty się rozwijają do piękności, dlatego również my możemy się rozwinąć, aby no osiągnąć różnego rodzaju rzeczy, o których tak naprawdę zawsze marzyliśmy. I tak jak mówiłem, no nie powinniśmy na przykład, bo to wszystko ego chce jakieś tam, nie wiem, na przykład chce bogactwo w takim sensie, to w takim, a nasze wewnętrzne życie na przykład chce bez limitów. I to nie oznacza, że nie powinniśmy na przykład mieć bogactwa, ani dążyć do bogactwa, bo nie powinniśmy w ogóle mówić, że bogactwo jest złe i w ogóle nie, nie jest złe. Lecz chodzi o to, że nasze wewnętrzne życie nie chce całego tego bogactwa, lecz chce na przykład uczucie czasami bogactwa. Chce na przykład życie nie mieć ograniczeń i chce na przykład wyjeżdżać tu i tam. No to wiadomo, pieniądze też są potrzebne. Jednak pamiętajmy, że to nigdy nie jest cel i często przy wyznaczaniu celów dlatego wiele osób źle się czuje, na przykład gdy chce osiągnąć bogactwo, ponieważ życie wcale nie chce bogactwa, lecz chce jakieś atrybuty bogactwa. Nie wiem, chce wyjeżdżać na całym świecie, chce kupować to i tamto, chce doświadczać tego i owego, co wymaga jakiejś ilości pieniędzy. No dlatego te pieniądze same w sobie, chociaż to jest logiczne, ale nie powinny być celem, ponieważ nasze życie tego nie chce. I dlatego zawsze będziemy się źle czuć. No chyba że ktoś może ma jakiś cel, żeby, nie wiem, posiadać ileś tam złota, czy, czy czegoś podobnego, no to tak może być. Jednak pamiętajmy, jeżeli chodzi o różnego rodzaju cele, to zawsze, żeby wybierać te cele zgodne z naszym życiem i ufać, że jeżeli czujemy, że jakiś cel, coś do osiągnięcia jest w dobrostanie z nami, w, w nas wewnątrz, to oznacza, że jest to do zrobienia i że jest to zgodne z życiem, no to nieważne jak trudne albo jak odległe od nas, powinniśmy temu zaufać.
I powinniśmy zawsze żyć tą pełnią życia. I właśnie jeżeli chodzi o życie pełnią życia, to na przykład coś robimy i nagle mamy taki impuls właśnie z życia, aby, nie wiem, pójść na spacer, albo pójść się przebiec, czy coś takiego poćwiczyć, różne takie. No to powinniśmy zaufać temu wewnętrznemu impulsowi. Oczywiście się upewnić, czy to nie jakieś inne tam, wiecie, impulsy z jego umysłu. Jednak jeżeli czujemy nadal ten dobrostan, jeżeli mamy to wybrać, no to po prostu to mamy wybierać i starajmy się żyć jak najwięcej w dniu codziennym. Oczywiście nie zawsze można, nie wiem, ktoś jest w pracy, no to nie może nagle wyjść, albo ktoś jest gdzieś w szkole, też nie może. Jednak starajmy się uwalniać nasze życie jak najbardziej i żyć wobec niego i nie ograniczać niego i właśnie patrzeć, gdzie nas to życie zaprowadzi. Takie życie, takie życie pełnią życia pokazuje tak naprawdę najwyższą formę szacunku do siebie, ponieważ, tak jak mówiłem, często żyjemy wobec schematów z zewnątrz, czy innych takich różnych iluzji, zasad, reguł i tym podobne. A przecież no, my zasługujemy na to, jeżeli tu jesteśmy, żeby żyć zgodnie z nami. Czemu mielibyśmy nie żyć zgodnie z nami, a żyć zgodnie z, nie wiem, albo wymogami społeczeństwa, albo jakimiś schematami w społeczeństwie? No, nie powinniśmy i uważam, że właśnie to, że żyjemy pełnią życia i pokazujemy naszą autentyczną ekspresję, jest najwyższą formą szacunku do siebie. I naprawdę takie dobre ćwiczenie polega na tym, abyśmy jak najczęściej wybierali, gdy mamy właśnie jakiś wybór, czy coś robimy, no to abyśmy zawsze i robili, i wybierali rzeczy wyłącznie zgodne z nami. Nieważne, co inni mówią i nieważne, co inni robią, nieważne, jakie są reguły, jakie jest społeczeństwo i tym podobne. Zawsze powinniśmy polegać na swoim wewnętrznym życiu i zobaczycie, że dzięki temu wasze życie się naprawdę odmieni. To jest bardzo mocna technika. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się spodobał oraz, że tak jak mówiłem, pomoże Wam w wielu aspektach życia i może naprawdę odmieni Wasze życie na lepsze. Jeżeli na przykład, nie wiem, żyliście bez satysfakcji, może nie w całym życiu, lecz w jakiejś części tego życia. Dlatego na dzisiaj to tyle. Pozdrawiam Was i do zobaczenia.